Dzisiaj przepis na maślane ciasteczka pełne miłości. Zapraszam. Ciasto wałkuję na grubość dwóch milimetrów i wykrajam z niego serduszka. Z pozostałego ciasta formuję maleńkie kuleczki, którymi ozdabiam serduszka. Układam je wzdłuż krawędzi i delikatnie dociskam. Ciasteczka piekę w stu osiemdziesięciu stopniach przez dwanaście minut. Białą czekoladę rozpuszczam w mikrofali i dodaję do niej przecier malinowy. Gotowym kremem wypełniam serduszka. I to wszystko. Smacznego!